Polscy policjanci cały czas stoją na straży granicy, wspierając funkcjonariuszy Straży Granicznej, a także żołnierzy Wojska Polskiego. Nienaruszalność granic Polski, które są jednocześnie granicami Unii Europejskiej i NATO, jest dla nas priorytetem. Priorytetem obok bezpieczeństwa naszych żołnierzy i naszych funkcjonariuszy. Od kilku dni wśród tej ludności, która została zepchnięta przez reżim białoruski na mm, granicę, rozpowszechniana była plotka, że w piętnastego listopada pojawią się autobusy, którymi zostaną oni przewiezieni na granicę niemiecką. To oczywiście plotki, które rozpuszczane były przez służby białoruskie i próbowaliśmy wytłumaczyć tym ludziom, między innymi puszczając komunikaty w różnych językach, że taka sytuacja nie będzie miała miejsca, granice Unii Europejskiej są chronione i nie wolno ich nielegalnie przekraczać. Pomimo tego ci ludzie przeszli na przejście graniczne, oczekując na autobusy. Tam natychmiast pojawili się policjanci i funkcjonariusze innych służb oraz żołnierze, aby bronić integralności i nienaruszalności naszych granic. Policjanci, jak można zobaczyć na licznych filmikach, są tak przygotowani, aby przede wszystkim zapewnić im pełne bezpieczeństwo. To między innymi ubranie specjalne, które ma ich chronić przed uderzeniami, czy rzucanymi kamieniami, czy innymi przedmiotami. A tuż za nimi stoją tajfuny, czyli tak zwane polewaczki, które w razie próby siłowego, agresywnego sforsowania granicy również mogą być użyte. Pamiętajmy, że przede wszystkim najważniejsze jest bezpieczeństwo policjantów, żołnierzy i funkcjonariuszy Straży Granicznej. Stąd najpierw będą te środki użyte, które nie ingerują zbytnio, ale mają chronić naszych funkcjonariuszy i naszych policjantów przed atakami tych ludzi. Miejmy nadzieję, że do takiej sytuacji nie dojdzie, ale pamiętajmy też, że jest to scenariusz inspirowany tylko i wyłącznie przez służby reżimu białoruskiego i ci ludzie inspirowani przez służby białoruskie są nieobliczalni, mogą zachować się agresywnie, co wielokrotnie już było pokazywane, rzucając czy to różnego rodzaju przedmiotami, czy również próbując sforsować przejście graniczne siłowo. Na to wszystko musimy być przygotowani, zapewniając naszym policjantom i naszym funkcjonariuszom maksimum bezpieczeństwa, stąd też odpowiedni profesjonalny sprzęt i pojazdy specjalne.